Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Z Dawidem na ryby. Dzisiaj wraz z kuzynem jestem na łowisku Czarna Kolonia. Były ostatnio wpuszczone jesiotry, no i głównie z tego powodu tutaj przyjechaliśmy tak wcześnie. Godzina piąta trzydzieści już wyjechaliśmy, jesteśmy na miejscu. Ja mam y, dwa federy na kulki, jeden na rosówkę. Piotrek łowi na jedną karpiówkę z zestawem, y, ze zwykłą metodą, tak jak ja standardowo łowię. Dzisiaj w niecodzienny sposób. Na szczytówki. <laughs> Na łowisku komercyjnym mało kiedy tak łowię. No ale dzisiaj się zdarzyło, zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że uda się połapać, liczymy na jesiotra. Zapraszam do oglądania. No i jest rybka na ultrafioleta. Znowu karaś. Młody ma pierwszą rybkę, zmieniliśmy na robaczka, ponieważ u niego coś się nie działo, no i właściwie momentalnie do góry, do góry. Momentalnie jest karasik. Malutki, ale cykniemy młodemu fotkę i puszczamy. No i już przedstawiony karasik. Dobra, puść go. Czerwone robaczki z kukurydzą, jak dobrze pamiętam, założyłem. Tutaj na razie branka mam ja co chwila na kuleczki. Niestety coś się nie chcą wcinać te rybki. Już nie mówiąc o rosówkach, które po prostu cały czas są pociągnięcia, ale niestety biorą głównie karasie właśnie na te rosówki i wszystko, co szarpie, to albo za koniec robaka, albo zostaje malutki karaś, więc jak na razie bez jesiotrów. Sporo osób na łowisku. Tutaj cały brzeg obstawiony. Tam też o branie, zobaczcie. No, już chyba po braniu jednak. Za późno zacząłem. Tutaj brzeg też obstawiony. Więc dobra, działamy dalej. No i liczymy dalej na jakiś fajny okaz. Jest jesiotr.
Gdzieś.
Gdzieś tu pływa. <laughs> To już trzeci dzisiaj, tak? W tej części zbiornika wszystkie się kręcą.
Na głębokiej wodzie.
Ale ten na głębokiej wodzie, tak jest.
Kuba.
Co?
Oj, ale ten chyba najładniejszy będzie.
Nie, nie.
No i jest.
On tylko tak, weź tą matę trzeba było dać. Tak, tak, tak.
On tylko, on tylko tak, on tylko tak walczy.
Już podsunę chwilkę.
Weź, Magda, weź zmocz trochę ją tak, wiesz, po brzegu.
Ale tak,
Po brzegu.
no, tyle.
Cały taki wielki nie jest.
Ale chyba największy z tych, co dzisiaj, tak?
Chyba, chyba tak.
No.
No.
No i jest piękny jesiotrek.
Przytrzymaj ją.
Czekaj, żeby teraz mnie nie skaleczył, bo ciebie skaleczył, tak?
No bo to grzbiet też poprzecinał mi palce, no jak ci Ostro, ostro.
No one ostre są bardzo.
A nie chcieli, no bo Kamil sam kupił.
Jesiotrów, wiesz. Jeździł i... Ale przynajmniej trochę fajnie z tym jesiotrem.
No i piękny jesiotrek. Niech wraca do wody. A jeszcze, jeszcze siły ma.
Dobra, puszczaj, puszczaj.
Poszedł. Brawo, gratuluję. No i jest kolejny jesiotr.
Ale weź to.
Jaka przynęta? Czerwony?
Nie, biały chyba.
A.
Barwiony na
Chwilka, wezmę matę.
I dzisiaj re rekord jesiotrów będzie?
No już czwarty dzisiaj chyba, tak? No i jest.
Się. W pyszczek. Za.
A, nosek mu wpadł.
No. No, wyjmiemy go z tego podbieraka.
Już, nie rzucaj się, spokojnie.
Dobra, cykniemy fotki i puszczamy. No i puszczamy rybkę. Pięknie. Gratuluję.
Dzięki.
Magda, zwiń ten.
No i znowu ryba u sąsiadów.
Zwiń, Magda.
I znowu jesiotr.
Jesiotr.
Dobra, mam tu większy podbierak, to wezmę.
Zwinąć to?
Czekaj, to nie, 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 dobra, poczekaj, przeszedł tędy. Ja to ją tylko przyciągnę.
On to nie ma większego problemu.
No i piękny, ten będzie chyba najładniejszy.
Chodź, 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 chodź.
Coraz ładniejszy.
Rozbudziły się po nocy.
No, woda troszkę...
To u ciebie jest. Dobra, dobra. Ty.
Raz młody ciągnie?
Za młody ciągnie, za.
Dobra, <laughs> idę do młodego, trzymajcie.
Dobra, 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 spoko. Za, jesiotra ciągnie.
No jest ten jesiotr u Piotrka. Co się dzieje?
Zobacz.
Eldorado przez chwilę. No, brawo Piotrek.
Dawaj na tą matę.
Dobra, wypniemy go i zaraz wam pokażę.
Pierwszy, elegancko. Elegancko.
No i pierwszy Piotr, jesiotr Piotrka. Ale nam się Eldorado rozkręciło. Piękna ryba. trzy i pół z matą. Dobra Piotrek, wstań. Wypuścimy go. Daj ramionczko drugie.
I delikatnie do wody. Przesuwaj go, no. Możesz go przesunąć. A, no dobrze. Popłynął.
Poszedł.
Brawo, młody. No i mam wreszcie ja coś konkretniejszego. Nie mam pojęcia co, ale branie piękne.
Zaraz jeszcze coś splączę.
Jesiotry szły w górę. Nie wiem, czy to będzie jesiotr. Tak, to jest karpik.
Trzy.
No i jednak karpik. No trochę szkoda, bo liczyłem na jesiotra, ale lepsze to niż nic.
Ale no, jest taki mały.
Już.
Ale dzisiaj już, dzisiaj nie było karpi w ogóle.
No pierwszy karpik. Już go nie będę wyciągał nawet na matę, tylko tutaj w wodzie go wypnę. O, taki karpik. Nieduży. Myślę półtorej, dwa kilo. Niech wraca.
O ja.
No i coś jest, znowu większego. Piękne branie. Ale gdzieś wszedł w zaczep.
Odjechał nieźle. Ale większy niż tamten.
Taki około dwójeczki. Ładniutki. Niech płynie i woła jesiotra albo mamusię.
Druga jesiotra. Dwa piękne skoki, niestety nie... O! Jest kolejny, trzeci piękny skok. Nie udało się niestety nagrać, może jeszcze raz wyskoczy. Wys- wysoko wędkę trzymam, to i idzie w górę. To ja chyba, to ja. Gdzie my to mamy?
Tak, to ty.
Tutaj go mamy. To nie ja, ale dobra, to poczekaj.
Niech ktoś ode mnie przejmie kamerę.
To ja, to ja ci wszedłem. Zaraz poprawimy.
Tak, ty mi zaczepiłeś.
Przejdziemy z tej strony.
U, jedzie.
Piękna jazda. Oj, żeby się nie wypieprzył.
Nie.
Ale waleczny. Zestaw U V ultraviolet. Piękna walka. O, już czuję w ręce. Pomimo, że nie jest wielki. Jest.
Jest gdzieś.
Mamy go. Idziemy z nim na matę. No i taki jesiotrek. Cykniemy dwie, trzy fotki i oczywiście go puszczamy. Fotki strzelone, no i jesiotrek do wody oczywiście. Ale jeszcze jest. Korzystając z okazji, że przyszedłem zanęcić przeciwległy brzeg, pokażę Wam, że łowisko się rozwija, powiększa się. Zobaczcie, kawał wody więcej będzie, praktycznie dwa razy. Jeszcze muszę porozmawiać z właścicielem, jak dokładnie tutaj to będzie wyglądać, czy cała grobla będzie rozkopana, czy jak, ale naprawdę kawał wody będzie. Dużo większe łowisko, praktycznie dwa razy, więc super. Tylko się cieszyć. I sąsiedzi znowu zacięli. Ciekawe co tym razem. Do góry nie idzie, więc może nie jesiotr. Może karpik. Biorę podbierak. O, ładnie idzie. Karpik chyba.
Uciekł, no.
Chyba karpik.
Co my tu mamy? Linek. Oj, to bardzo ładny. Ale jaki ładny. trzydzieści centymetrów co najmniej. Piękny linek.
Wyciągaj.
Pokaż. E, to ja mniejszego złapałem.
Piękny linek. Idź, twoja wędka.
Ja miałem mniejszego, nie?
O Jezus Maria, nie bądź taki śliski.
On śliski. No.
Z linem nie ma lekko.
To nie ma lekko.
Lin tak ma.
Ale bardzo ładny.
Eee, no. Dobra.
Gdzie haczyk?
O, dobra.
A, poszedł.
Dobra.
Dobra, cykniemy fotki. Dobra, leci. No i puszczamy rybę. No myślę, że dobrze ponad trzydzieści, trzydzieści pięć co najmniej. Bardzo ładny. No i branie na tą dodatkową wędkę. Ale gnie. No nie wiem, czy to będzie jesiotr. To może być ładny karp. Nagrywaj mnie. Bo tutaj, co prawda, duży haczyk, duża rosówka.
Rzucacie jeszcze tam co?
Ale branie pięknie od razu do góry podjechało. No i teraz nie idzie do góry. Jesiotr od razu skakał. A tutaj nam spokojnie przy dnie coś stoi.
Nie no, pytam, bo nie wiem.
Więc obstawiam karpika.
Raz jeszcze.
Mało energiczny hol bardzo. Ta ryba nie walczy. To ja, to ja chyba.
Ściągasz mnie?
I Karol jak zacznie chodzić, to
No to ja ci zwinę. Ja ci zwinę to. A.
Okej, tak.
jak zacznie chodzić, to żeby
Tak.
O kurczę, jak idzie.
Ja se przerzucę, a wiesz.
No i to tak dość konkretnie. Ja nie zatrzymam jej, sorry, ale nie dam rady.
Nie stresuj się.
Ale naprawdę pięknie.
Spacer, ta, spacer. To może ci podbierak dać, co?
Jakbym mógł prosić, no. Jest jeszcze...
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze trochę może z nim pospacerować.
Jeszcze ciągnie.
Zaraz ci powiem. Jesiotr.
Czy karp?
Ale nie wiem, czy za bok jest chyba zapięty.
Jesiotr! Bo nie skacze.
Może tak.
Nie wiem na jak, <laughs> jakim cudem, albo się oplątał.
Tak.
Dlatego tak walczył.
A może...
Ta, za boki złapiany, złapany.
Jakim cudem?
Przypływał, leżało może, albo się tam gdzieś trzepał, trzepał się pod niej.
O, dzięki.
Proszę cię bardzo.
Może gdzieś go chyciło.
Nie, pójdę tam, spokojnie, dzięki. Ale kurde, myślałem, że karp, bo nie szedł w górę. Nagrywasz cały czas?
Tak.
No rzeczywiście, ryba zapięta za bok. Naprawdę nie wiem jakim cudem, ponieważ branie było piękne, odjazd w górę. No ale dobrze, mamy ją. Zejdź z tej strony. No i on jest większy zdecydowanie, dużo grubszy. Myślę, że będzie trzy cztery kilo. Od razu zważymy. Jest na wadze zero zero i lecimy z nim w górę.
Mamy cztery dwieście. cztery dwieście. Dobrze. Zdecydowanie ładniejszy. Czuć go w rękach, naprawdę już swoje waży. Cykamy fotki i wypuszczamy.
No jest.
osiemdziesiąt pięć centymetrów. No i cóż, nie męczymy go dłużej. Niech wraca. O, pięknie. Fajnie. Ale ten walczy znowu pięknie. No ale nie wierzę, że on już jest za grzbiet.
O kurna! Nagrało się.
Piękny skok. No, typowe dla jesiotrów te skoki są bardzo. Ale silna ryba jest niesamowicie. Piękny odjazd, kurczę. No to jest największa radość. Patrzcie na mojego Xploda, jak się gnie. Aż przejdę tam lepiej.
Hol będzie długi. Ale jedzie.
No nie spodziewałem się takiej walki.
Ale jedzie nieźle.
Tak. Ciekawy jestem, czy swoją skórą ostrą nie ma, nie przetrze żyłki, bo jednak
Nie, one nie mają łusek pod...
ma naprawdę ostre kolce. Ale... No i to co, to nie jest duży tak naprawdę. On jest mały jesiotrek. A jak walczy pięknie.
Macie tam, stoicie na tamtym słupie?
Tak.
Gdzie on jest zapięty?
No zawypuszczę sobie.
Na białe?
Nie, na kulkę.
O.
Piękny, prehistoryczny, tak?
O, dinozaur.
Dinozaury, no.
A, jest.
Siedzi.
A, jeszcze nie do końca. Jest dopiero teraz. Dobra, lecimy z nim na matę. No i chyba jednak, chyba jednak będzie największy.
To ile ich już złapaliście?
Ja dzisiaj trzy.
A ja pierwszy w życiu.
Pierwszy w życiu, no i pasowałoby coś dla odmiany innego, nie?
No, karpiki też były.
Były.
No ale dla nas to jesiotr dla odmiany. Zobaczcie, kuleczka, Olen Chocolate Wafters. Ach, ojejku, jaką ma rankę na brzuchu.
Jaką? Pokaż. Oj tak.
Pewnie w transporcie się obił.
No.
I proszę, taki jesiotr. Wspaniałe one są, naprawdę przepiękne rybki. Dobra, oczywiście cykamy fotki i wypuszczamy. Największy, no i prawidłowo zapięty. Zapyszczek nie tak jak ten poprzednio. A.
Jeszcze.
Jest. Mam i linka, drugiego w sezonie. Pierwszy był z wody P Z W, tym razem komercja. Maluszek. Ale bardzo lubię liny, a mam do nich pecha, więc nawet i ten cieszy. Znowu coś mam, jest to kolejny jesiotr. No kto by przypuszczał, że jeszcze raz. Znowu na ufałkę. No biorą pięknie, biorą pięknie, naprawdę. Po tym zapuszczeniu niesamowite brania. Ale ten jest chyba mniejszy.
No, najmniejszy chyba będzie. O.
Też nie, wszystkie takie same. Jedna wielkość. Moczę matę. Czerwony robaczek tym razem.
Ten też ma trochę rankę na brzuchu.
Nie, ten ma malutką tutaj na płetwie. Ale tu przy transporcie takie rzeczy się dzieją.
Ale nie, tutaj przy, praktycznie przy ogonie.
A nie wiem, zaraz zobaczę. To nie jest, to jest yy, jego odbyt. To nie jest ranka. Agresor mu się załącza.
Uwa- trzeba uważać na ten nos, żeby mu nie zniszczyć. Już patrzę, gdzie mamy wagę.
O, tu jest na siedzenie.
Podaj. zero zero. Sprawdzamy. cztery siedemset. cztery siedemset, cztery sześćset osiemdziesiąt pięć. Czyli chyba jednak troszeczkę większy od tamtego będzie. Ale minimalnie.
Nie, on jest krótki, ale gruby.
Tak, jest grubszy. Już wam go pokazuję.
Ale krótszy.
Taka rybka. W sumie taki sam jak wszystkie inne. Ale nadal cieszą. Dobra, cykamy fotki do wody. No i co? Standardowa procedura. Rybka do wody. Popłynął. Jedna z ostatnich ryb dzisiaj. Piotrek coś wyciągnął. O, ale ja mam. Zobaczcie, jakie piękne branie. Kurczę. Dobra, wracamy tutaj. Tam miałem branie karpiowe, ale niestety ryba zeszła. A tu co mamy? Karpik też. Nie koło wro... Poszedł. Ostatnia rybka.
No i tym optymistycznym akcentem, tak?
Dokładnie, optymistyczny akcent na koniec. Karaś, ale daj mu więcej luzu, bo zobacz. Daj mu luzu troszeczkę.
To są rzuty po rybę wszystkie.
Dotykasz go czy nie? No i ostatnia rybka. Jeszcze no moja wędka co prawda stoi, ale nie sądzę, żeby coś się zainteresowało. No i dawaj ją do wody. Karasik. Niech płynie. No chyba może być zadowolony dzisiaj, co?
No.
Jak na debiut.
No i kończymy to wędkowanie. Chyba możemy być zadowoleni.
No.
Troszkę połapaliśmy. W moim wypadku sześć karasi srebrzystych, linek, dwa karpiki, no i cztery jesiotry, które, no po które przyjechałem. Ty jak tam?
Jesiotr, dwa Japońce i, i karp, ale niestety spadł.
Tak, karpik spadł niestety. Chyba zresztą to zobaczycie, zbyt siłowy hol.
Yy, zadowolony z tego jesiotra jesteś, co?
No na pewno. Mój pierwszy.
Pierwsza, pierwsza taka ryba w życiu. Od niedawna wędkuję i już taki fajny wynik. No wiem, że te jesiotry nie były może popisem tutaj moich lub naszych umiejętności, no bo kwestia szczęścia, dobrania miejsca, no i przede wszystkim niedawnego zarybienia. Dlatego one brały, brały jak szalone tak naprawdę. Dużo pustych brań, to często miałem tak, że przeginało mi szczytóweczkę, ale to po prostu ryba chodziła po żyłce, a brania wcale tam nie było, pusta zacinka. No ale cóż, czasem tak bywa, dlatego można powiedzieć, że dzisiaj skuteczność mała, aczkolwiek, no mówię, to nie były do końca brania, tylko ryba chodziła po żyłce i pewnie w ten sam sposób zaciąłem tego jesiotra za bok, tego trzeciego. I taki mały mam apel do Was, jeśli będziecie jeździć na Czarną Kolonię, to bierzcie ze sobą maty, podbieraki, no bo dużo ludzi przyjeżdża tutaj totalnie bez doświadczenia, widząc naprawdę stare wędki, stare kołowrotki, kurczę, to się sypie. Taki jesiotr jak weźmie, no on jest delikatny, potem jak go rzuc-, jak zostanie rzucony na tą ziemię, która tam jest wokół łowiska, to naprawdę może mu się stać krzywda, nie są to tanie ryby, właściciele myślę będą tego pilnować. Dlatego warto mieć matę, warto mieć podbierak, no żeby nie zrobić krzywdy tym pięknym rybom, bo naprawdę fajne, fajne dinozaury mogą tutaj ładnie urosnąć, tym bardziej, że jak widzieliście, łowisko się powiększa. Więc no trzymam kciuki za Was, że ci, którzy tutaj odwiedzą, będą odpowiednio przygotowani. No i życzę jak największych rybek. Zapraszam do subskrypcji kanału, do obejrzenia innych filmów. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam, na razie.